Siemanko, dzisiaj mamy czternasty, tak, czternastego lipca. Jeszcze jest jasno, ale już jest wieczór, więc yy, generalnie jedziemy się ładować. Na pierwszą trzydzieści mamy załadunek, pierwsza piętnaście, jakoś tak. Yy, pod Poznaniem i z tym ciśniemy aż do Niemiec. Gdzieś tam jedziemy w stronę Niemca. Później wam powiem gdzie. No i zapraszam was na mój kolejny filmik z dwóch tygodni. Tylko uwaga, uwaga, informacja i obwieszczenia parafialne. Będę teraz dzielił każdy mój wyjazd dwutygodniowy na filmiki, powiedzmy tygodniowe, żeby ten materiał był przyjemniejszy do oglądania, no i nie trwał czterdzieści minut, czy jeszcze może dłużej. Będę go dzielił na pół. Powiedzmy, że tam takie piętnastki, dwudziestki będę robił, bo to zawsze będzie wygodniej i lepiej do oglądania. Tutaj co widzicie, to jest taki właśnie bałagan, jak się wprowadzasz po dwóch tygodniach przerwy, po przemiance. I jest też taki bałagan, jak chcesz wszystko to, co kupiłeś sobie nowego, zamontować od razu. Ja tak mam, ja już muszę teraz to zamontować i koniec, tak? Kit, że powinienem iść spać, bo spałem wczoraj, czyli czternastego się obudziłem o siódmej rano. Dzisiaj dopiero zasnąłem o godzinie, że wam powiem, drugiej, trzeciej, nie, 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 czwarta, o czwartej zasnąłem. Położyłem się na cztery godziny, nawet tachografu nie zamykałem, bo mnie tak muliło, że musiałem położyć się. Eee, no, taka tam krótka historyjka, ale zamiast iść się położyć, człowiek normalnie spać, to nie. Ja muszę sobie zamontować owiewki, bo sobie kupiliśmy takie o, pięknie, z naszej polskiej firmy. To nie żadna reklama, ale firma Heko naprawdę spoko te y, owiewki mają. Używałem ich fakt faktem do osobówki kiedyś. Mm, mój znajomy kolega, jak to się mówi, używa ich, yy, ma je, więc yy, sprawdzają się. A że będę kręcił pauzę, to będzie okno zamknięte.
Ciekawe, czy nie pęknie. Będzie okno zamknięte, ładnie się doduszą, docisną i będzie elegancko. O. I teraz jak będzie deszczyk padał, zaraz wam pokażę. No, jak będzie deszczyk padał, to ładnie tutaj nam nie będzie lecieć, tak? Dlatego zamykamy okienko, żeby to się wszystko ładnie dodusiło. O, ładnie uchwyci taśma i będzie spoko. Trzeba se wypić, nie? Łyknąć, żeby lepiej spać. Tutaj to tylko jeszcze brakuje, nie powiem czego, nie będę używał wulgaryzmów, nie? Masakra. A druga sprawa, co sobie kupiliśmy, przepraszam bardzo, dostaliśmy w prezencie urodzinowym. E, pozdrowienia dla, dla tatuśka, dla Mareczka. Kupił e, mi w prezencie kamerę GoPro dziewięć. E, zawsze chciałem ją mieć. Pomimo tego, że nawet nie było planów do nagrywania, to ja jestem takim gadżeciarzem i chciałem ją mieć. A ja sobie stwierdziłem, że ja taką kamerę muszę mieć. Ona mi jest kompletnie, wtedy mi ona kompletnie nie była potrzebna,
No i zawsze takie gówno chciałem mieć na pierwszą komunię.
ale chciałem mieć. Eee, a teraz mi jest potrzebna, bo nagrywam grube YouTuby, grube filmiki, rozkręcamy się z tym tematem i GoPro się przyda. Gdzieś tutaj poobklejamy kabinę, może gdzieś tutaj jakiś uchwyt standardowo zrobimy na, na słupku, potem może gdzieś tutaj, o, tutaj się może gdzieś wrzuci, żeby było widać, jak się jeździ w nocy i cały ten rzut na, na deskę. O, a tu jest, o, a to, to jest nasza klimatyzacja postojowa za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na Allegro. Najlepsza klima, jaka może być. Chłodzi, grzeje, wieje, hałasuje, ona wszystko robi. Generalnie to jest wash and go razy trzy. No. Yy, ludziska, ja idę spać, bo jest godzina czternasta czterdzieści, a musimy wstać o za dziewięć godzin, bo mamy na piątą rano zrzutkę. Prawdopodobnie się spóźnimy na tą zrzutkę, jakieś tam powiedzmy dwadzieścia minut, piętnaście. Co ciekawe, yy, oczywiście jest ształ. Nie wiem, czy będzie go widać, a już nie ma ształu, ale był ształ. Więc yy, stwierdziłem, że już teraz zjeżdżam. O, tu już też przyklejona jest owiewka. Stwierdziłem, że już teraz zjeżdżam, bo szkoda czasu na stanie w korkach. Szkoda czasu, którego i tak nie mam. Śmiesznie. Dobra, ludziska, widzimy się, tak jak mówiłem, yy, na weekendzie.
Siemanko, jest sobota, godzina trzynasta czterdzieści siedem. Jak wam mówiłem, odezwę się do was w weekend, jest weekend. E, tutaj mamy już naszą kozę przygotowaną. O, tu będziecie ją widzieć. E, jedziemy do Augsburga. Ja już tam sobie obrałem cel ratusz, jakiś tam e, chyba rynek. Więc zobaczymy, pogoda jest spoko, bo jest na razie dwadzieścia cztery stopnie. Dzisiaj ma być przez cały dzień słońce, więc jedziemy, żeby nie marnować tego pięknego dnia. Jesteśmy, dojechaliśmy do Augsburga jakieś, nie wiem, z piętnaście minut temu. Oj, coś mi w nosie swędzi. Ale najlepsze to jest to, że chciałem sobie pochodzić po mieście. Gdzieś rower sobie przypiąć. No i kłódkę mam, nie? Ale zapomniałem kluczyka.
To tak jest, jak się ma najebane we łbie. Ogólnie miasto spoko, nie? Fajnie tu jest. Elegancko. Jedziemy sobie popatrzeć, co tu się dalej dzieje na restauracjach i w ogóle. Ale chciałem wam tylko pokazać małą, małe robótki ręczne, jakie robimy. <laughs> Bo montujemy żaróweczki do fafika. O! Tam jest jedna, tam jest druga, tu jest trzecia i tu jest czwarta. O! Cytryny tutaj sobie wjadą. Pod zderzaczek. No ja jestem już po montażu lampeczek na zewnątrz, ale muszę wam pokazać, czym grozi montaż takiego czegoś na weekendzie. O! Bałaganem jest wszystko tak rozpierniczone. O! Nawet moje stopy mogliście widzieć. O! Taki. Ja się nie wstydzę takiego syfu pokazywać, bo to jest... To jest przynajmniej prawdziwe. Nie ma tu żadnego ściemniania. No, dzisiaj zamontowaliśmy tylko te obrysówki, które idą na maskę, bo już jest dwudziesta pierwsza. Trzeba tutaj na kabinie ogarnąć, bo jest taki pierdolnik, że tylko nie powiem, co tutaj wystarczy jeszcze zrobić. Pójdziemy się później wykąpać, więc dlatego trzeba powoli kończyć robotę na dzisiaj. Zrobiliśmy obrysówki, jutro będziemy montować cytryny pod spód. Byliśmy nad jeziorkiem, ale nie nakręciłem tego, bo nie brałem kamery. Taka była szybka akcja. Tu kolega wyszedł z pomysłem. Tam kolega też drugi mówi, dobra, dalej idziemy nad jeziorko. No i poszliśmy. Więc nie brałem kamerki, ale wam pokażę, jak wyglądają prace co do montowania sprzętów. Te cztery już są. I jedna cytryna zamontowana. Po dwudziestą drugą trzynaście, ale muszę się wam pochwalić efektem naszych obrysówek. No aż mi się samemu podoba, nie? Spoko to wyszło. Aktualnie chcemy sobie zrobić kolację. Mamy już przygotowane garn-, garneczki. Jakiś tam T V N Turbo leci. Więc będziemy zaraz gotować. Dobra, trzymajcie się. Jest ogólnie już bardzo późno, więc ja będę zaraz szedł spać już. To jeziorko, które jest na zdjęciach na Instagramie, polecam. Naprawdę koło Augsburga jest na ósemce chyba jest Total. I od Totala jest kilometr osiemset do jeziora, nie? Woda czysta, superowa, w ogóle wypas, bardzo fajnie. Z parkingu mówię piętnaście minut i już jesteś na miejscu.
E, co tutaj? Obiektyw brudny. No więc to jeziorko super. E, Jak nie zapomnę, to podeślę współrzędne na, albo na Facebooku, albo na, e, na Instagramie, albo na YouTubie. Bo naprawdę polecam. My już dojechaliśmy na miejsce załadunku. Jest to Audi. Będziemy ładować jakieś pięć i pół tony i mamy trzy paczki, więc ciekawe, co to będzie. Pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Czekajcie. O. Tutaj wjechaliśmy. Poszedłem tam do tych drzwi. Tam było napisane, e, proszę czekać w samochodzie, zostaniesz odebrany. Nie wiem, chyba im coś translator na, e, zawiódł. Troszkę źle to napisali, no ale mniejsza z tym, kazali tu czekać. Tu jest zakaz wjazdu, więc prawdopodobnie tam będziemy wjeżdżać. O, bierze tą całą halę, bo mi kazali na ósemkę wjechać. Elo. Wjeżdżamy. Chyba wjeżdżamy, zobaczymy, co tam się będzie działo. My załadowani, <clears throat> wyjechaliśmy i oczywiście co jest? Ształ. Tada! Przecież to musi być, tak? Musi być ształ, bo bez ształu nie ma jazdy. Kończymy ten filmik, tą pierwszą część mojego wyjazdu. E, tak jak wam mówiłem, będziemy dzielić te filmiki wszystkie na pół, żeby no ciekawiej się oglądało i przyjemniej. Bo takie długie filmiki wiadomo, że męczą.
Więc zapraszam Was yy, do obejrzenia kolejnego filmu, kolejnej części.